Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawimy kilka prezentów dla preppersa, czyli przedmiotów, które preppersowi się przydadzą, a komuś, kto preppersem nie jest, wskażą, że jest to dobra droga życia. Na początek filtr do wody, na przykład filtr Lifestraw. Po co komu filtr do wody? No, w naszych czasach dostęp do czystej wody nie jest łatwy, jeśli ktoś nie ma przy domu studni i instalacji do uzdatniania tej wody. W kryzysowej sytuacji nie wystarczy zaczerpnąć tej wody z jakiegoś przydrożnego rowu czy parkowego stawu. Dlatego trzeba będzie mieć jakiś sprzęt, żeby tę wodę oczyścić. I taki filtr w dużej mierze w tym pomoże. Oczywiście filtr Lifestraw nie wystarczy do tego, żeby przefiltrować miliony litrów wody dla całej rodziny, ale jego żywotność oceniana jest na około 1000 litrów, co jednej osobie powinno z łatwością wystarczyć na cały rok. Mowa tu oczywiście o wodzie potrzebnej do picia, bo wody do mycia, do gotowania posiłków za pomocą tego filtra nie oczyścimy. A może rozkładany nóż, scyzoryk, który na co dzień można używać choćby do rozcinania zgrzewek z wodą mineralną w sklepie, albo do otwierania kopert z rachunkami, albo do czegokolwiek innego. A niektóre z modeli noży dostępnych na polskim rynku mają funkcje pozwalające na przykład wybić szybę w samochodzie, gdyby trzeba było kogoś ratować po jakimś wypadku, ułatwiają rozcinanie pasów czy sznurków, dzięki czemu później można kogoś uwięzionego w samochodzie z łatwością oswobodzić z pasa. Ja jestem ogromnym zwolennikiem scyzoryków firmy Victorinox, a dla kobiety jak na prezent nadaje się tak zwany Swiss Card, czyli może nie scyzoryk, ale ostrza i końcówki ze scyzoryka upakowane w obudowie o wielkości zbliżonej do karty kredytowej. Taką kartę można nosić w portfelu. Zawiera ona nożyk, nożyczki, jakąś szpilkę, długopis, wykałaczkę, pensetę albo i inne narzędzia, w zależności od tego, jaką wersję Swiss Carda kupimy. Latarka to też w zasadzie jedno z podstawowych narzędzi każdego preppersa. Tylko że w zasadzie prawie każdy w domu jakąś latarkę ma. Ale na prezent można kupić jakąś droższą, lepszej jakości latarkę, która więcej wytrzyma, daje więcej światła, zużywa mniej prądu i tak dalej. Niekoniecznie musi to być taka latarka, jak tutaj przedstawiona. Równie dobrze można komuś kupić latarkę czołową, czołówkę, czyli taką, którą zakłada się na głowę, po to, żeby mieć wolne ręce do zmiany koła czy naprawienia jakiegoś elementu instalacji elektrycznej w piwnicy. Akumulatorki i ładowarka to jest idealny prezent dla kogoś, kto ma w domu dzieci, które lubią elektryczne zabawki. Takie zabawki najczęściej zasilane są bateriami i taka rodzina może tych baterii kilkanaście czy kilkadziesiąt nawet zużywać miesięcznie. Jeśli kupimy takiej rodzinie 8, 12 akumulatorków AA albo AAA, czyli tych nieco mniejszych, to powinno na zaopatrzenie dużej części tych zabawek w energię elektryczną wystarczyć. Natomiast jeśli taka ładowarka może działać również podłączona do gniazda samochodowej zapalniczki, to razem z tymi akumulatorkami stanowić będzie awaryjne źródło prądu dla tej rodziny na ewentualność, gdyby zabrakło prądu w gniazdku. Dekoracyjne świeczki to taki prezent dość Prosty i mało wyrafinowany, ale z drugiej strony w domu przecież świec nigdy za wiele. Raz, że tworzą nastrój, dwa, że mogą to być świece pachnące, czyli wydzielające przy paleniu jakiś ładny zapach, ale przede wszystkim mogą stanowić źródło światła, kiedy zabraknie prądu. No i na koniec najszersza kategoria, czyli sprzęt turystyczny. Jakaś gazowa kuchenka turystyczna, może jakiś śpiwór, może nawet namiot. To są sprzęty, z których masa ludzi na co dzień nie korzysta, ale taki sprzęt trzymany w samochodzie może pomóc w jakiejś kryzysowej sytuacji, kiedy ktoś gdzieś utknie na bezdrożu. Zresztą taka gazowa awaryjna kuchenka to jest doskonałe rozwiązanie na ewentualność braku prądu czy braku gazu i nie bez przyczyny poświęciliśmy temu zagadnieniu osobny materiał. Na zakończenie jedna uwaga. Nie kupujcie prezentów, które będą się podobać Wam, tylko takie, które będą się podobać osobie, która je dostanie. Przecież nie chodzi o to, żeby z każdego za wszelką cenę zrobić preppersa. To jest niemożliwe i nawet nie warto próbować.